Witam serdecznie. Sezon zimowy, zimno, śnieżno. No to co by tu robić wieczorami? No tyle razy Wam na live'ach powtarzam, na które serdecznie zapraszam. Książki, książki, książki. Nabywajcie wiedzę trzeźwościową i mamy kilka naprawdę dobrych pozycji. Zacznijmy od najłatwiejszej pozycji, taka podstawówka, kochani. Życie w trzeźwości. Życie w trzeźwości da Wam po prostu pogląd, takie podstawy, narzędzia, co robić, żeby mieć ten pierwszy tydzień, pierwszy miesiąc. Da Wam proste narzędzia. Następną książką to już jest taka szkoła średnia, Osiatyński, Wiktor, Alkoholizm, grzech czy choroba. Także też bardzo dobra książka, polecam. No i następnie szkoła średnia, Wielka Księga A A, Anonimowych Alkoholików. Naprawdę to jest też bardzo, bardzo książka, która otworzy Wam oczy. A ruch wspólnoty anonimowych alkoholików jest niesamowity i miliony osób na całym świecie po prostu poradziło sobie z chorobą alkoholową. Następnie ta sama pozycja, ale to już szkoła wyższa, to już troszeczkę czasu musi upłynąć, żebyście zaczęli robić dwanaście kroków. Najlepszy program trzeźwościowy, dwanaście kroków, to już jest taka szkoła wyższa, ale dacie radę. I na koniec ogólnie, co się teraz dzieje w świecie, jaka jest tendencja właśnie do propagowania po prostu spożycia alkoholu. Świetnie o tym mówi Robert Rutkowski, Wal-, w Alkoiluzji. Alkoiluzja to jest taka podsumowująca, że naprawdę Polska zalana jest alkoholem i trzeba na to bardzo uważać, żeby nie wpaść w tą pułapkę alkoiluzji. Napiszcie w komentarzu, jaką książkę e, może z tych przeczytaliście albo zamierzacie e, przeczytać. Także kolejnych dwudziestu czterech godzin, nie zapominajcie o łapce w górę, no i oczywiście subskrypcja mile widziana. Do zobaczenia na live'ach. Trzymajcie się, dacie radę, przeczytajcie, bo warto.